Bramę już mamy zamontowaną i w tej chwili musimy zamontować blokadę bramy. Czyli na styku dwóch skrzydeł ustawiamy sobie blokadę. Oczywiście brama musi być równiutko. Jak już to wszystko ustawimy, oznaczamy sobie miejsca, w których będą kołki. I bardzo ważną rzeczą jest to, żebyśmy też wiedzieli, w którym miejscu będzie nam wpadał rygiel. Czyli tu sobie zaznaczamy i tutaj. I w tych miejscach, gdzie nam wpada rygiel, wiercimy pod taką tulejkę, którą później wkładamy. Czyli tak, zabiorę się za wiercenie pod rygiel. Po wywierceniu otworów na tuleje zabieram się za wiercenie kołków pod blachę. Czyli wcześniej to już odznaczyłem. W tej chwili mamy zamontowaną blokadę, wkładamy tuleję. Słuchajcie, i na takim kawałku pokażę Wam, o co chodzi. Czyli brama nam się domyka, rygiel dolny wchodzi nam tutaj, brama jest zamknięta. To tyle.